No to dzień dobry misiaczki w ten piękny dzień. Ja jestem Jakub Kotuła, to jest Fit on Trip i dzisiaj chciałbym wam pokazać film, który był przeze mnie nagrany jakieś trzy lata temu. E, dzisiaj e, święta w Panamie, z racji, że święta się zbliżają, a ja w sumie nie wiem, jak spędzę święta, więc nie wiem, czy będę wrzucał takie czy inne. Dlatego wrzucę dzisiaj to i w ogóle wybaczcie, że seplenię, ale jestem po dentyście. W ogóle dzisiaj miał wlecieć zupełnie inny film, ale nie chciałbym zostawić was z niczym, więc wrzucam to. No, także trochę, znaczy nie boli, bo jest znieczulone, także, także wiecie, zapraszam was do filmu. Przepraszam was serdecznie za problemy z dźwiękiem i takie lekkie przestery, ale wtedy używałem w ogóle sprzętu w ogóle nie z tej ziemi. Jakiegoś starego, starego, starego Xiaomi. Eee, i, I co wam mam powiedzieć? No, no oglądajcie i pewnie pod koniec zrobię jeszcze małe podsumowanie, bo tak naprawdę po tym, co ja tam nagrałem, tam się jeszcze działo kilka fajnych rzeczy. Zapraszam. No dzień dobry misiaczki w kolejnym odcinku Fit on Trip. Muszę wam powiedzieć dzisiaj, że niestety ciepłe kraje nie są takie kolorowe, jak mogłoby się to wydawać. A mianowicie morze lubi płatać figle. Nam w hostelu spłatało taki figiel, że rozdupcyło cały bar na plaży. To lecimy z moimi indyjskimi przyjaciółmi naprawiać, a raczej starać się uratować ten bar, gdyż ponieważ szkoda by było, gdyby morze zabrało go całego. To są skutki czterodniowego sztormu.
Faktycznie lubi popadać, ale jeżeli chodzi tak naprawdę o prognozy, które możecie sprawdzić w internecie w Polsce. Ja przed przyjazdem tutaj byłem wręcz załamany, nie wiedziałem w ogóle, mówię, kurwa, niby dwadzieścia siedem stopni, ale prognozy pokazywały, że pada, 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 pada. Cały mój pobyt przez cały tydzień, a jestem tu już ponad dwa miesiące, <laughs> miało padać. To mówię, no nie, no nic nie zobaczę, zmarnuję tylko pieniądze i będzie jakieś kasyno. Trzeba tylko wziąć pod uwagę to, że tu jest zupełnie inny klimat i że faktycznie pora deszczowa świadczy o tym, że faktycznie pada, pada częściej, ale to nie znaczy, że słońce nie wychodzi i że temperatura spada. No to jest dwudziestego czwartego grudnia, jest Wigilia, a my jesteśmy na Karaibach. <laughs> To jest moja przyjaciółka Noemi, która pracuje razem ze mną w Celinie.
Hello!
<laughs> To lecimy zobaczyć, jak się spędza święta w Panamie. No to taki trochę świąten... świąteczny, świąteczny, świąteczny odcinek. No, wszystkim kojarzą się święta zazwyczaj z bałwanami, śniegiem, beznadziejną pogodą, brakiem śniegu, yy, w sumie z choinkami ozdobionymi, no i ogólnie z zimą, nie? No, można powiedzieć, że mam tutaj zimę. Święta są, bo w Ameryce Centralnej, w sumie tutaj Ameryka cała Południowa i Centralna jest katolicka. Mimo wszystko ludzie tutaj obchodzą normalnie święta Bożego Narodzenia. I się zaciąłem. Na początek w sumie chciałbym wam pokazać świąteczne miasteczko, jak wygląda strasznie dziwnie wszystko poozdabiane, kiedy na dworze jest trzydzieści stopni, a ja widzę ozdobione palmy, ozdobione, nie wiem, miasteczka i choinki. <laughs> No to mimo wszystko Latynosi spędzają święta normalnie, tak jak, e, tak jak katolicy w Europie. Mają troszeczkę inne potrawy, ale wydaje mi się, że tutaj faktycznie ludzie celebrują te święta Bożego Narodzenia, cieszą się i mimo, że nie ma śniegu, nie ma pędzących sań, nikt nie czeka na pierwsze płatki śniegu i tak dalej, to jednak ludzie czują klimat tych dni, bo, bo są to chyba jedyne takie dni, kiedy mogą zapomnieć o różnych konfliktach, o różnego rodzaju tak naprawdę problemach. No, piękny czas. No to to jest jedyny śnieg, z którym będę miał styczność w tym roku. Toka! To tak wygląda mój wigilijny bufet.
The Rasta Buffet Master.
Bufet Master! Najlepszy bufet master.
Bless I. Cooking and serving the best food in Salida House for tonight, Christmas night. Bless.
No to w Ameryce Centralnej, w sumie w Ameryce Południowej i w Meksyku, który jest w Ameryce Północnej, e, święta Wigilia wyglądają bardzo podobnie do Sylwestra i Nowego Roku, bo ludzie czekają aż do północy w Wigilię, żeby z jednym wielkim pierdolnięciem zacząć składać sobie życzenia, zacząć naprawdę porządnie pić i rozkręcać mega imprezę. Z tego tytułu za chwilkę lecimy na kolejną wyspę, trochę poimprezować. A ja aktualnie jestem w swoim nowym studiu nagraniowym. Mam hamak pod domem i jest mi tu naprawdę dobrze. Także z całego serca życzę wam zdrowia, szczęścia, pogodnych świąt, przede wszystkim rodzinnych, spełnienia wszystkich marzeń, no i oczywiście szczęśliwego nowego roku.
No i po tej całej naszej hostelowej e, wigilii udaliśmy się ostatnią łódką do, do głównego, tak naprawdę do głównego miasta, czyli na główną wyspę, e, na imprezę. No i tak się stało, że impreza się powoli już też tam gdzieś kończyła, e, z jakichś tam dziwnych względów. Poimprezowaliśmy trochę na dyskotece, po czym w sumie tak około czwartej rano skończyliśmy na jakiejś naprawdę, na jakimś dziwnym miejscu. W sumie to nie było dziwne miejsce, tylko to było po prostu e, panamejskie getto tam na, na wyspie. No, no wszystko, co tam, wszystkie narkotyki, jakaś broń, czy e, tak naprawdę mm, prostytucja, wszyscy ladyboye i tak dalej, cała po prostu śmietanka towarzyska właśnie pochodziła stamtąd. E, I właśnie, i właśnie skończyliśmy tam. I pamiętam, że mój znajomy w sumie, mój szef, menadżer, <laughs> kazał mi mówić, że ja jestem Kuba z Rosji, w sensie Kuba, że jestem z Rosji i że mam na imię Borys. I że mam mówić Borys, I'm from Russia. Bo oni się ogólnie tam boją Rusków w jakichś tam, z jakichś tam, no nie wiem, czemuś, dlaczegoś się boją. No, więc tak właśnie e, jakoś o czwartej się tam znaleźliśmy, do szóstej tam poimprezowaliśmy, w ogóle to było strasznie dziwne. E, wróciliśmy do miasta, do centrum, przespaliśmy się jakoś o godzinie dziesiątej wróciliśmy e, tacy trochę zmelanżowani do, do pracy, także tak to wyglądało. Natomiast Sylwestra spędzałem chory w łóżku i to było takie w sumie smutne trochę, ale w sumie nie żałuję. Także tak mniej więcej wyglądają jakby święta za, za granicą. No w sumie ostatni raz w święta byłem w Polsce chyba cztery lata temu i większość moich właśnie świąt ostatnio to są święta pod palmami. Także, także dla mnie to jest coś normalnego. Dla was może niekoniecznie, dlatego wrzucam ten film. Eee, I szczerze wam powiem, że co, że jest fajnie i że fajnie, że jesteście, że chcecie oglądać w ogóle te, te rzeczy, a ja też zbieram się niedługo znowu w kolejną trasę, więc mam nadzieję, że będę wrzucał filmy codziennie, ale nie jestem w stanie wam tego obiecać. Natomiast e, weekend jestem w Warszawie, w piątek będę na chwilę w Gdańsku i... A potem wracam znowu na Śląsk, także jeżeli ktoś miałby ochotę się spotkać, to dawajcie znaka. Ja wam dziękuję jeszcze raz. Nie zapomnijcie wejść na Patronite'a, nie zapomnijcie wejść na zrzutkę, nie zapomnijcie wejść na PocketSulu, nie zapomnijcie się dzisiaj przede wszystkim uśmiechnąć. Także ode mnie to wszystko i do zobaczenia.